Dziś porozmawiamy o czymś bardzo praktycznym. Jak korzystać z klimatyzatora, żeby działał sprawnie, oszczędnie i jak najdłużej. Jeśli masz klimatyzator w domu albo dopiero planujesz jego zakup, ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Zostań do końca, bo mamy dla Ciebie kilka prostych, ale bardzo ważnych zasad, które pomogą Ci zadbać o urządzenie i swój komfort. Po pierwsze, właściwe ustawienie temperatury. Prawidłowa nastawa temperatury to istotna sprawa. Oczywiście jest to kwestia indywidualna, jednak zaleca się nastawy na poziomie od dwudziestu trzech do dwudziestu pięciu stopni w pomieszczeniu dla chłodzenia oraz od dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch stopni dla grzania. Chodzi głównie o nasz komfort, a za taki uznaje się temperaturę, w której nie jest nam ani za zimno, ani za ciepło. Zaleca się również, aby różnica między temperaturą w pomieszczeniu a na zewnątrz nie przekraczała od pięciu do siedmiu stopni. Przykład? Gdy na zewnątrz panuje trzydzieści stopni, ustawienie klimatyzatora na dwadzieścia pięć stopni będzie idealne. To pozwala uniknąć nam szoku termicznego, który nie jest korzystny dla zdrowia. Pamiętajmy, że temperatura wskazana na pilocie to cel, do którego dąży urządzenie, a nie temperatura powietrza wylatującego z nawiewu. To istotne dla uzyskania realnego komfortu. Po drugie, ustaw tryb pracy zgodnie z potrzebą. Klimatyzator to urządzenie wielofunkcyjne. Warto wykorzystać jego pełen potencjał. Wybór właściwego trybu pracy do panujących warunków to również istotna kwestia. Jeśli korzystamy z klimatyzatora latem, warto wybrać tryb chłodzenia. Zimą lub w chłodniejsze dni warto wybrać tryb ogrzewania. Jeśli zależy nam na tym, żeby urządzenie tylko mieszało powietrze w pomieszczeniu, wybieramy tryb wentylatora. W pomieszczeniu panuje nadmierna wilgoć? Z pomocą przychodzi tryb osuszania. Dla tych, którzy preferują, by urządzenie automatycznie dostosowało swoje działanie do warunków, wystarczy uruchomić tryb auto. Po trzecie, unikaj przeciągów, zamykaj okna, używaj harmonogramu. W trosce o zdrowie warto pamiętać o tym, żeby unikać nawiewu bezpośrednio na siebie. Może to powodować problemy z bólem gardła, mięśni czy zatok. W naszej ofercie znajdują się między innymi modele takie jak Soyal oraz Ery, które są tak skonstruowane, aby temu zapobiegać. Model Soyal posiada wbudowany sensor ruchu, który przy odpowiednim ustawieniu realizuje tę funkcję. Natomiast w modelu Ery konstrukcja żaluzji pozwala na dwukierunkowy nawiew z możliwością uniknięcia nawiewu bezpośrednio na człowieka. Dodatkowo dbamy o to, żeby w pomieszczeniu klimatyzowanym czy też ogrzewanym zamykać okna, ponieważ generuje to straty ciepła lub chłodu i ma negatywny wpływ na wydajność i zużycie energii przez urządzenie. Warto również stosować funkcję harmonogramu, żeby dostosować działanie klimatyzacji do własnych potrzeb, unikając tym samym niepotrzebne zużywanie energii elektrycznej. Po czwarte, prawidłowy montaż, pielęgnacja i konserwacja klimatyzatora. Miejsce montażu musi być tak dobrane, żeby jednostka wewnętrzna nie została zasłonięta przez ściany, meble, zasłony, ponieważ zarówno wewnętrzna, jak i zewnętrzna jednostka musi mieć zapewniony prawidłowy przepływ powietrza.
Dodatkowo ważne, żeby pamiętać o regularnym czyszczeniu oraz przeglądzie urządzeń. Dzięki temu mamy gwarancję, że urządzenie działa w sposób prawidłowy, a my oddychamy czystym powietrzem. Zakres tych czynności jest opisany w karcie gwarancyjnej i poza kwestiami technicznymi oraz zdrowotnymi jest to również wymóg gwarancyjny. Właściwa obsługa klimatyzatora to klucz do oszczędności, komfortu i bezpieczeństwa. To także sposób na to, by cieszyć się niezawodnym działaniem urządzenia przez wiele sezonów. Warto wdrożyć te proste zasady i w pełni wykorzystać możliwości, jakie dają nowoczesne rozwiązania GREE. Więcej porad, inspiracji i informacji o produktach GREE już w kolejnych materiałach. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z nowościami i nie przegapić kolejnych odcinków. Zostaw komentarz, jeśli interesują Cię inne tematy związane z klimatyzacją lub pompami ciepła.